Witam wszystkich, znowu przyjechaliśmy na Lipie. Na razie jestem sam, kolega jak zwykle dojedzie. Piękna mgiełka jest. Siedzę od wczoraj. Nic się nie działo, ani piksa. Zauważyłem spław ryby pod tamtymi trzcinami. Nie wiem, czy zobaczycie, czy będzie widać. O! Pod tymi trzcinami zauważyłem spław ryby. Jak widać. I tam posłałem zestaw właśnie. Nie wiem, ile to będzie. Jakieś, ja wiem, 60 metrów, 70. Na zestaw poleciała kuleczka, już wam pokazuję jaka. Poleciała kuleczka. O takie coś. O. O smaku to jest pomarańcz. Fajnie pachnie, zobaczymy. Co to za... Pokażę. I podbita sztuczną kukurydzą żółtą, pływającą, żeby troszeczkę tą kulkę uniosło. Zobaczymy. A więc tak, ryba na razie nie bierze. Trzeba zrobić poranną toaletę. Mieszałem taki inny pelet, jeszcze pokażę. Taki pelecik umieszałem. Może coś tam łowię na taki pelet. Masło maślane. 2 mm do metody. No tutaj umieszałem jeszcze takiego, ja wiem, takiego śmierdzącego. Śmierdzi jak zdechła krowa. Też do metody.
Trzeba jeszcze go zmoczyć. Na razie nic, całą noc się nic nie działo. Ani piksa, nie wiem. Jestem na płytkiej wodzie. Tu akurat na Lipiu jestem dalej jedynce. Tak w poprzednim filmie, ale tutaj jestem akurat w miejscu. Tamten brzeg to jest tarlisko. To jest ostatnie stanowisko, na którym mogę łowić. Bo tu jest jeszcze jedno stanowisko, ale te stanowisko to jest dla inwalidów. Nie wiem, czy będzie widać. O! Tylko mogą przebywać inwalidzi. No i co? Zobaczymy. Nie słyszałem, żeby u kogoś się coś działo. Wędki rzucone. Tutaj z boku go siedzi, nic. Chyba też w nocy nie słyszałem. A w nocy nie popiłem, także sen miałem. No jakby było branie, w każdym razie bym słyszał. Pogódka jest przepiękna, zero wiatru, słoneczko wychodzi. W nocy był przymrozek delikatny, ale nic, może dlatego ta ryba poszła gdzieś na głęboką wodę, nie wiem. Może tu przyjdzie wygrzewać się i coś pobierze. No zobaczymy. No i bierzemy się za gotowanie spaghetti na obiad. Nic się nie dzieje, ryba nie bierze, także pogotujemy spaghetti.
Baribalu, jak się czujesz na rybach, na Lipio? Jesteśmy w innym miejscu. Powiedz coś o tym miejscu.
Inne stanowisko, inna sytuacja wodna, inna pora roku, więc jesteśmy bardziej na luzie.
Znaczy pora roku taka sama, tylko może jesteśmy różnicą 2 tygodnie, tylko temperatura się zmieniła strasznie.
O, inna temperatura, to chciałem powiedzieć.
Siedzimy teraz w koszulkach, można to zobaczyć, a wtedy siedzieliśmy w czapkach i w kurtkach.
Tak. I cóż, jesteśmy w takim miejscu, gdzie ryby blisko odbywają tarlisko, w związku z czym mamy szacunek do ich prywatności, natomiast rzucamy tak tutaj w poprzek i nie wybraliśmy samodzielnie tego stanowiska, tylko wszystkie stanowiska po kolei były zajęte. Wczoraj przyjechałem o godzinie 13 na jedyne wolne stanowisko. Przede mną były dwa auta, które zawinęły, bo nie widziały tego stanowiska. Za mną były trzy auta, które wjechały, ale również no, ze względu na to, że ja byłem na stanowisku, odpuściły. I dzięki temu mamy z Mirem to fajne stanowisko. Miro przyjechał później.
Kto to jest Miro?
Też
Kto to jest Miro?
nasz kolega taki. Mamy takiego przyjaciela z wędkarskim gigantem.
No, możemy powiedzieć, wędkarski gigant to jest.
Z wędkarskim gigantem mamy takiego przyjaciela Mira, on tutaj przyjechał i później przyjechał wędkarski gigant. Wędkarski gigant był na początku, zauważyłem, nie zachwycony tym łowiskiem. Miał na myśli coś bardziej rozległego, to miejscówką, znaczy łowiskiem, to miejscówką.
To miejscówko.
Miał na myśli coś bardziej rozległego, bardziej przejrzystego. Tym bardziej, że wcześniej podesłałem mu zdjęcie, które rzeczywiście pokazywało to łowisko jako bardziej takie przestrzenne. Zapytałem się wędkarskiego giganta. Nie mamy co wybrzydzać, mamy to, co mamy. Wędkarski gigant zgodził się z moim zdaniem, zakotwiczył swoją przyczepę i teraz jesteśmy razem na łowisku. Wynik jest 0 dla mnie, 1 dla wędkarskiego giganta. Mamy podzielone techniki, mamy podzielone bary rybne, czyli zanęty.
Ale o technikach to porozmawiamy później, albo jutro. No i co powiem, siedzimy cały czas, godzina... Która dobiega godzina? Która godzina dobiega? Baribalu?
17:53.
17:50, 18 godzina.
18.
Pogoda się strasznie zmieniła. Po południu siedzieliśmy, można powiedzieć, nawet bez koszulek.
Tak.
A teraz normalnie trzeba siedzieć w kurtkach.
Czapka.
W czapkach, w kurtkach. Proszę bardzo.
Moim zdaniem to nie ma sensu. Ale...
Czyli zmieniło się strasznie. A wiecie, co się nie zmieniło? Jedno się nie zmieniło. Ryba jak nie brała, tak nie bierze.
<laughs> Dobre, dobre to było, bardzo ładne, bardzo ładne.
Także no nic, cały czas przerzucamy, kombinujemy. No ile można, tyle można. Później będziemy rozpalać ognisko. Przy rozpalaniu ognisku będę kręcił i będziemy się widzieć. O, Baribal rzuca na stop, stop, stop. Świecaka. Zaraz pokażę. To jest świecak. Jest. Rzucamy. Brawo. I świecaka zaraz tu namierzymy. A, pięknie widać. Jest. Baribal powiedział, że w nocy będzie łapał na spławik. I tu jest właśnie jego spławik. Widzimy go. Świeci się. Proszę bardzo. A tu jest Baribal. A nie widać go, bo jest zbliżenie. A tu jest spławik. O.
Mhm.
No i czekamy.
Poszło.
Zanęcimy łowisko troszeczkę pod tamte trzciny. Bo wędkarskiemu gigantowi się pomyliło i nęcił pod te trzciny. Zrób zbliżenie Baribalu. Jest?
Tak.
A miało być pod tamte. Zrób zbliżenie Baribalu. Wędkarski gigant przez nadmiar słońca stracił panowanie nad horyzontem. A więc nęcimy troszeczkę. Kilka rakiet podeślemy. Tym będziemy nęcić. O właśnie. Dwie rakietki podeślę tam, bo człowiek się pomylił. Uwaga. No właśnie, tam mieliśmy nęcić.
Jeszcze jedną rakietkę i zaraz muszę przewrócić naszą kiszkę w kapuście.
Spadło bez mojej wiedzy.
I tak jest godzina koło 9. Tak sobie biesiadujemy tu. Będziecie widzieć na filmiku, jak Baribal miał branie. Ale niestety pudło, to znaczy nie pudło, holował rybę. Poszła w trzciny. Jak wiecie, Baribal to była taka jego, no można powiedzieć, pierwsze takie branie fajne.
No.
No co ja będę mówił, Baribal sam powie.
Brało jak nigdy w moim życiu. Każde branie, które miałem, wyglądało w taki sposób. Spławik, rybka, 2, 80, 30 deka, a tutaj coś było takiego naprawdę fajnego. Ucieszyłem się, podekscytowałem się, pobiegłem jak szalony, zbierałem, poszło, puh, strzeliło.
<laughs> Pobiegłem jak szalony, dobrze, bardzo dobrze to można powiedzieć, bo bieg był taki naprawdę ten, no, Bolt to był przy nim <laughs> pikuś.
Prawdopodobnie to były, wszystko to było.
<laughs>
Pobiegłem, nie złapałem, moja porażka.
Znaczy, zacięcie było dobre, ryba była holowana.
Prawdopodobnie, moim zdaniem nie wytrzymały węzły, które zrobiłem, bo to były takie proste węzły.
Nie, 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 to było zaholowanie za szybkie, to było zwijanie jak u klei, a to był karp, powiedzmy, no miał kilka kilo. To nie był jakiś demon, demon, demon łowiska, ale kilka kilo. Jest rybka Baribala. Tak wędeczka pracuje. Piękny odjazd. Spokojnie, spokojnie.
Poszła wszystko w pizdu.
Bo za szybko, panie Baribalu, za szybko.
Nie, tylko miałem kurwa paszę.
I to nie był mały. Za szybko. Co pan powie widzom? Panie Baribalu.
Piękna ryba szła. Ja.
Za szybko, ale ja nie miałem takiego odjazdu, odkąd tu siedzę, od czwartku. Był taki pik, pik, a tu jechało.
No, co?
No co mogę powiedzieć, tak?
Co mogę powiedzieć? Nerwówka.
Za szybko, za szybko. Za szybko to było wszystko.
Tak?
Tak jest. Za szybko ciągnięcie.
Brak doświadczenia.
Właśnie, chciałem to powiedzieć. Brak doświadczenia wyszło tutaj jak nigdy. Jak nigdy.
Ja się bałem tych haszy, chciałem przeciągnąć.
Spokojnie, jeżeli ryba, jest takie powiedzenie, jeżeli karp idzie w chaszcze, trzeba mu dać, on wtedy poluzować, on wtedy się odwraca w drugą stronę i wychodzi na otwartą wodę, jak w naszym przypadku.
Ale ładny był, czułem co... No cóż, człowiek się uczył na błędach.
Pierwsze koty za płoty, pierwsze śliwki robaczywki.
Pierwsze koty za płoty. Było branie, to znaczy, że jest jakieś myślenie. Myślenie o przynęcie, myślenie o...
A jeszcze na co to było branie? Co tam było? Na końcowym zestawie?
Pomarańczowe takie było. Ten, tam dumbbell z malina.
Dumbbells? Dumbbells malina. No nic.
Szedł ładnie, tylko go zepsułem ja go.
Ale to był jakiś odjazd był.
On się tu zapiął sam, patrzcie, o to, patrzcie, widzisz, o.
Nie, odjazd był fajny, bo myśmy biegli, no kawałeczek biegliśmy i cały czas jechał.
Patrzcie, zerwał cały zestaw.
No, zobaczymy. No haczyk mamy. No po prostu trzeba zestaw od nowa założyć. Poplątany, bo teraz w trzciny poszedł i dlatego się poplątało.
Ajajajajaj.
Ale działamy.
Ale było branie, ajaj.
To nie było branie, tylko była ryba na haku.
Ale ryba taka fest, widziała, jak się walczyła.
Ja widziałem, jak walczyła, było przycięcie, bo ja widziałem, jak jechała, jak myśmy tu biegli.
Daj spokój. Ajajajajajajaj. No nic. Walczymy dalej.
Ale pan tak siedział na krześle, taki myślałem, że pójdzie spać, a tu bieg był, ja nie mogłem dogonić. <laughs> Ja nie mogłem dogonić.
Szedłem jak burza. Ja tylko przebiegłem tędy.
<laughs> Ja sobie myślę, ja za tobą nie mam szans. Godzina po 22, a wędki stoją jak zaczarowane. Nic, nic, nic się nie dzieje. Temperatura chociaż jest 10 stopni na polu, a wędki nic się nie dzieje, nic kompletnie. Słychać spławy ryb. Nie widać tego, bo jest ciemno. To co? Czekamy na jutrzejszy dzień. Witam, trzeci dzień. Jedna ryba złapana, 7 kilo karp. Siedzimy tak jeszcze do 10, z pół godziny i się zwijamy. Idziemy zobaczyć, co robi Baribal. Pogoda się trochę zrobiła. No, wczoraj było zimno, dzisiaj znów ciepło. Karp wziął rano, gdzieś koło godziny 8. Tu jest Baribal. Baribal kombinuje coś złapać.
Witam wszystkich po nocnych niepowodzeniach i po zerwaniu się wczorajszego, myślę 10-12 kilo karpia, postanowiłem zmienić podejście i stosuję dzisiaj woreczki PDF, PVA.
PVA.
<laughs> Everything gonna be alright. <laughs>